Jesteśmy pod Antresolą w Kamieńcu Wrocławskim, gra muzyka, jest wesoło, dużo samochodów, a my tak dyskretnie wedrzemy się tam do środka i zobaczymy, co tam się dzieje dzisiaj. A dzisiaj fajna imprezka jest w Antresoli po sąsiedzku. O co tu chodzi z tą imprezą?
Tak, jest to Zumboteka, jest to druga Zumboteka, która odbywa się z okazji właśnie rocznicy naszego klubu. W tym roku to jest druga Zumboteka z okazji czwartej rocznicy klubu. Zumbotekę tą przygotowaliśmy wspólnie z restauracją Antresola, ponieważ właśnie w restauracji Antresola ta Zumboteka się odbywa. No cóż, polega ta impreza na tym, że grupa instruktorów Zumby, czyli Zumba są to takie zajęcia, jest to fuzja tańców latynoamerykańskich i fitnessu, czyli układy proste lub mniej proste układy choreograficzne.
No i wyciska dużo potu i energii.
Oj, bardzo dużo, <laughs> bardzo dużo, tak. Więc nasi instruktorzy Zumby wraz z DJ-em prowadzą panel taneczny. No i oczywiście licznie przybyli nasi klienci, jak również klienci Antresoli bawią się w rytm zumbowych klimatów.
Do tej zumby to się można przygotować chyba tutaj u was w klubie, tak?
To znaczy tak, zumba jest w ofercie naszego klubu i praktycznie nie, nie są to łatwe tańce, są to tańce na bazie układów choreograficznych, więc są ćwiczone przez nasze klientki już od praktycznie 2 lat, czyli od takiego czasu, od jakiego prowadzimy salę fitness.
Bo to tam wcale te tańce nie były takie łatwe, jak widziałem.
No i mam nadzieję, że już za chwilę będzie pełniutki.
To kiedy następna zumboteka?
No myślę, że za rok. Na piątą okrągłą rocznicę.
No to już będziemy musieli być z fajerwerkami jakimiś.
Koniecznie. Przez te 4 lata mogliśmy zaobserwować na bazie chociażby tutaj naszej lokalnej społeczności, jak ten zdrowy tryb życia coraz bardziej aktywnie wkracza w nasze życie, jak zaistniała duża potrzeba na to, żeby uprawiać tą codzienną aktywność fizyczną.
A dla leniuchów jaki pierwszy krok zrobił? Bo są takie osoby, które są takimi leniuchami, że już naprawdę się nie chcą wyrwać z domu, a może by nawet chciały, tylko nie wiedzą, jak to zrobić.
To może proponuję zacząć od sauny. Mamy bardzo fajną saunę z takim kącikiem relaksacyjnym, gdzie można się zrelaksować i miło spędzić czas w towarzystwie tutaj sąsiadów, znajomych, rodziny.
A co z dzieciakami?
Także no dzieciaki w tym czasie mogą spędzić czas na sali zabaw.
No, przyjdzie się z dzieciakami?
Właśnie 2 razy w tygodniu mamy opiekunkę, która w czasie zajęć zajmuje się dzieciakami. A takie starsze dzieciaki mogą również same spędzać czas na sali zabaw. Natomiast zupełnie starsze dzieciaki mają specjalną swoją ofertę, czyli prowadzimy również zajęcia dla dzieci szkolnych, tych wczesnoszkolnych i szkolnych, a nawet tych gimnazjalnych. Są to zajęcia Zumby Kids, właśnie też taka zumba, jaka dzisiaj tu miała miejsce, tylko dla dzieci. Zajęcia taekwondo, zajęcia hip-hop, zajęcia gimnastyki artystycznej, prowadzimy również język angielski.
Oppan Gangnam Style.
Mamy siłownię, salę fitness, salę spinning i salę zabaw, o której wcześniej wspomniałam. Także na spinningu spalamy tłuszczyk. Są to zajęcia na rowerach z instruktorem, przy muzyce, bardzo energetyczne zajęcia właśnie typowo na spalanie tkanki tłuszczowej. Mamy strefę ćwiczeń siłowych wolnych, jak i strefę ćwiczeń sprzętów aerobowych, czyli praktycznie kształtujemy i sylwetkę, pracujemy nad muskulaturą, jak również gubimy tłuszczyk na sprzętach aerobowych. No i sala fitness wcześniej wspomniana, czyli wszelki szeroki wachlarz zajęć fitness poprzez ćwiczenia kształtująco-wytrzymałościowe, właśnie taneczne. Mamy z tanecznych zajęć oprócz wspomnianej dzisiaj zumby, latino dance. Mamy również jogę, mamy pilates, mamy zajęcia ze sztangami, mamy teraz bardzo modne zajęcia crossfit. Crossfit są to takie zajęcia, na których ćwicząc wykorzystujemy opór własnego ciała. Specyfiką tych zajęć jest to, że spalamy tłuszcz również nawet kilkanaście godzin po zajęciach. Także bardzo, bardzo polecam. Rzeczywiście dla wytrwałych zajęcia. Sama przetestowałam. No, odnajdujemy w sobie mięśnie, o których istnieniu nie mieliśmy pojęcia, może tak. Polecam zajęcia we wtorki, te odbywają się. Jakie jeszcze zajęcia? Zajęcia TBC, czyli takie Total Body Condition, tak zwane ogólnorozwojowe, wytrzymałościowe, zajęcia ABT. Wszystko to są zajęcia grupowe z instruktorami.
Idziemy, idziemy!